Witajcie w mojej szkole Zen, w której będziemy uczyć się kolejnych rzeczy, dzięki którym będziemy mogli stać się mistrzami Zippo. Jestem trochę śpiący, ale postanowiłem, że nie ma co się pierniczyć i lepiej to zrobić od razu. <clears throat> Dobra, więc tak. Nauczyliśmy się w poprzednich częściach sztuczek Zippo tego, prawda? Teraz będziemy się uczyć tego samego, ale inaczej. Więc tak, pierwsza rzecz, którą zrobimy, to inny squeeze. Tak jak wcześniej robiliśmy tego, tak teraz będziemy robić tego. Nadążacie? Pewnie nie. Więc jeszcze raz. Dodałem dzisiaj do umiejętności zbytnich nowy trik, który nazywa się Ring Ignitor. To to. Pokazuję w nim jak... No, polecam w ogóle nauczyć się tej sztuczki, dlatego, bo jest bardzo prosta. Można podnosić rękę, wyjmować z kieszeni, przygotować sobie w kieszeni już zapalniczkę w tej pozycji. Wystarczy tylko chwilę się pouczyć i w zwolnionym tempie wygląda to tak. A szybko? Dobra, nieważne. I teraz tak. Trzeba trzymać zapalniczkę dokładnie w tej pozycji co Ring Ignitor, tą sztuczkę. Wygląda to tak, że tutaj mamy położonego kciuka. Klapka otwiera się do zewnętrznej części dłoni. W ten sposób. Kciuk trzymamy dokładnie na płasko, a ten palec wskazujący trzymamy, ciężko to wytłumaczyć w sumie, ale to chyba tak najlepiej. Teraz tak, palec środkowy przytrzymuje tej części do momentu, aż styknie się z tą częścią dłoni. O tutaj. Czyli z tą. W tym momencie dotykamy mocno, tak jakbyśmy przyciskali środkowym palcem tą klapkę, tylko że ja już mam to wyuczone, tak? Ale na początku w ogóle wam to nie będzie wychodzić, bo ja w ogóle nawet nie mogłem w taki sposób trzymać zapalniczki, żeby się zmieściła w tym miejscu. To jest w ogóle bardzo trudny trik, ale niektórzy łapią go od razu, niektórym zajmuje to więcej czasu, ale tak czy owak na pewno wam się uda, no, w pewnym momencie. Zawsze możecie jeszcze wpisać na YouTube Palm Squeeze i zobaczyć poradniki innych Zippo Trickerów i myślę, że na pewno znajdziecie tam rozwiązanie akurat idealne dla was. Czyli tak, to jest Palm Squeeze. I w sumie jest to Kiedy się już nauczycie, to chyba jest to najłatwiejszy squeeze ze wszystkich, moim zdaniem. Jest bardzo dużo innych squeezów, na przykład... Nie, dobra, nie będę pokazywał, bo nie będę psuł niespodzianki. No i tak, tyle chyba. Z niego można robić wiele innych trików, bardzo już prostych. Nie musi to być Zippo Tango, ani tego typu inne triki, ale dobra, więc tak, tak jak mówiłem, będziemy się uczyć kolejnej kolejności. <laughs> Kolejna kolejność. Jest. I tak jak mówiłem, kiedyś był, znaczy kiedyś, niedawno uczyliśmy się squeeze'a, tango, blind i chowamy. A teraz będziemy uczyć się palm squeeze, coś w ramach Zippo Tango, zapalenie i schowanie zapalniczki, ale to w następnych trzech częściach, które już wyjdą szybko, dlatego bo w porównaniu do tego, czego uczyliśmy się wcześniej, to cała ta kompozycja, której teraz się nauczymy, będzie bardzo łatwa. Dobra, do zobaczenia i powodzenia, chłopaki i dziewczyny. Może.